Panie Grzegorzu, prosimy o komentarz do sprawy.
No cóż, sąd apelacyjny podtrzymał decyzję sądu, która opiewała na 7 dni aresztu dla mnie, które to 7 dni aresztu do wczoraj odsiadywałem przy ulicy Świebodzkiej we Wrocławiu. No i dzisiaj sąd tutejszy nie skorzystał z tej szansy na to, żeby przywrócić jakiś porządek w przyrodzie i żeby świat ten zacząć powoli stawiać z głowy na nogi. Pan sędzia Ponikowski odrobił lekcję bardzo solidnie, trzeba przyznać, niewątpliwie zawczasu przygotowując już bardzo sążniste uzasadnienie swojej żałosnej decyzji. Nie zgadzam się z tymi, którzy wyrażają przekonanie, że decyzji sądów nie należy kwestionować. Ja tę decyzję kwestionuję. Tak, myślę, że jest żałosna i cieszę się, że chociaż dla mnie negatywna, to w tym uzasadnieniu sześcio, jak słyszę, stronicowym, które pan sędzia Ponikowski przygotował, chyba nie mniej niż 6 razy zabrzmiało słowo łajdacy, jakie wypowiedziałem pod adresem tego składu sędziowskiego, który zignorował fakty, który podtrzymał wcześniejszą karę grzywny na mnie nałożoną na podstawie kontrfaktycznych, sprzecznych z rzeczywistością stwierdzeń, na podstawie ni mniej, ni więcej urojeń sędziego, który w tej głównej sprawie mnie sądzi. A jest to, przypomnę, w zmiennych składach 7. rok tej sprawy sądowej. Pan sędzia Ponikowski przygotował się świetnie do wydania tego żałosnego wyroku. Mnie przypomniał się w trakcie wygłaszania uzasadnienia taki stary dowcip, który pamiętam z głębokiego PRL-u, o tym, jak to do towarzysza Lenina dziecko jakieś tam się zgłasza i prosi o cukierka, na co słyszy idź won, a potem chwalą Lenina, piszą wot kakoj charoszy człowiek, mógł ubić, a tylko dognał. Jaki dobry człowiek mógł zabić, a tylko przepędził. No więc ja dzisiaj usłyszałem, że powinienem się cieszyć, bo przecież można było na mnie nałożyć karę 14 dni więzienia, a zatem z tego wniosek, że sąd tutejszy postąpił ze mną bardzo oględnie No i cóż, i to wszystko byłoby tylko śmieszne, gdyby nie chodziło o Rzeczpospolitą, gdyby nie chodziło o państwo polskie. Ja prowadzę tutaj takie moje małe rozpoznanie bojem i testuję <laughs> na własnej skórze, jaka jest skala możliwości dostępnych w tym państwie. Sporo już przetestowałem. Polecam łaskawej Państwa uwadze te wyniki tych testów. Jeśli Państwo chcecie żyć w takim państwie, to wolna wola. To wolna wola. Ale myślę, że rojenia o tym, że może być państwo polskie z tym stanem sędziowskim i w ogóle prawniczym, który się rzekomo samoczyści i doprowadzi do ładu, porządku i jakoś ogarnie, że to są tylko rojenia. Że to są rojenia i oby to nie były marzenia ściętej głowy. Oby się nie okazało, że głowa państwa polskiego już dawno ścięta, już dawno gdzieś tam się toczy, może w stronę Zadnieprza, a my tutaj czekamy na to, że to się samo jakoś uleczy, uzdrowi i zreformuje. Więc jeszcze raz dziękując Państwu za tak liczną tutaj dzisiaj obecność, która jest niezmiernie na duchu podnosząca. Nikogo nie proszę o to, żeby mi wierzył na słowo w którejkolwiek z tych spraw, w których wystąpiłem jako podsądny. Także i w tej sprawie polecam lekturę akt sądowych, polecam nagrania dzięki Państwa aktywności także dostępne z tych rozpraw sądowych. Jeśli ktoś po takiej uczciwej lekturze, po odsłuchaniu, przejrzeniu tych nagrań dalej będzie utrzymywał, że wszystko jest w porządku z sądownictwem w tym państwie i że to państwo w ogóle jeszcze istnieje, no to krzyż na drogę. To krzyż na drogę.
Panie Grzegorzu, czy zamierza się pan odwoływać od tego w sądach europejskich?
Znaczy, pyta mnie pan inaczej, czy zamierzam się dalej kopać z tym koniem, prawda?
Tak, dokładnie.
No cóż, <laughs> zobaczymy, kiedy ten proces dopełznie do swojego finału w tej pierwszej instancji, w której wylądowała ta sprawa po raz trzeci, czy właściwie czwarty, licząc moją skargę, od której wszystko się w 2008 roku zaczęło. A właściwie zaczęło się od tego, że policjant Tajniak zażądał, żebym sobie poszedł i nie przyglądał się temu, co policja robi z demonstrantami w trakcie pewnej demonstracji politycznej. I o to, proszę państwa, w tej sprawie chodzi. Czy to policjant Tajniak będzie według swojego widzimisię wyznaczał granice dostępu opinii publicznej do wiedzy o funkcjonowaniu organów państwa? Czy sędziowie z tutejszych post-PRL-owskich sądów, rozmaitych instancji Z poważnym stażem za starego reżimu, czy to oni będą wyznaczać standardy funkcjonowania państwa polskiego i naszego funkcjonowania w tym państwie? Jeśli państwo sobie tego życzycie, czy raczej jeśli się na to godzicie, no to ostatni gasi światło, to chodźmy stąd, bo nie ma co mówić o Polsce. Kłaniam się państwu, bardzo dziękuję za uwagę i towarzystwo.
A jak pan wybrał obrońcę? Jak pan obrońcę?
Jeszcze raz?
Jak pan wybrał obrońcę?
O, proszę pana, to dłuższa sprawa.
Nie, proszę.
Mój obrońca towarzyszy mi w rozmaitych sprawach od... Ho! Już to będzie 9. rok chyba. Chyba to będzie 9. rok. Tak, jak może 8. Jak, proszę pana, tutaj mi zaczęły nakazywać sądy we Wrocławiu przepraszanie za mówienie prawdy o pewnych felerach z biografii wybitnego językoznawcy z tutejszej uczelni. No i wtedy tak się zdarzyło, żeśmy zaczęli współpracę z panem mecenasem, którego substytut był obecny na dzisiejszej rozprawie. No i wie pan, ponieważ no, chęci działania mogą być nieograniczone, ale możliwości po prostu funkcjonowania w tym systemie.
Bo wie pan, bo sąd bardziej się pastwił nad obrońcą niż nad panem.
Proszę pana, śmiem
Specjalnie chciał wbić klina pewnie.
twierdzić, że tak wytrawni sędziowie mogą znaleźć naprawdę bardzo przemawiające do wyobraźni i intelektu uzasadnienia dla, śmiem twierdzić, dowolnych decyzji, jakie podejmą. I ponieważ ja jestem przedmiotem takich najdowolniejszych decyzji, ponieważ to moim czasem, nawet nie bójmy się tego słowa, życiem, sądy tutaj dość dowolnie dysponują i także w ostatnich tygodniach. W związku z tym mnie to specjalnie nie dziwi. Widzę, że sąd przysiadł, lekcję odrobił, napisał uzasadnienie, no i uzasadnienie jest solidne, tylko że istota sprawy zupełnie gdzie indziej leży. Istota sprawy jest taka, że nakładane są na mnie kary na podstawie słów, których nie wypowiedziałem, żeby choć mnie sądzili za to, co rzeczywiście mówię, żeby w ogóle pozwolili mi coś powiedzieć, ale odbierają mi głos. Odbierają. Dzisiaj to nie miało miejsca, tym niemniej cokolwiek powiedziałem, nie miało, jak się okazuje, najmniejszego znaczenia. Polecam to Państwa łaskawej uwadze.
A odnośnie obecności policji dzisiaj, bo
Ha! No cóż, no to Państwo powinniście komentować tę obecność policji, ponieważ to Państwo zostaliście gremialnie podejrzani o jakieś niecne zamiary. Tutaj rzeczywiście w silnym składzie tutejsza policja zabezpieczała tę rozprawę. No więc wszyscy czuliśmy się bardzo bezpieczni, prawda? W takim towarzystwie. Rewizję bagażu, sprawdzanie, czy nie ma tam narzędzi tępych lub ostrych. No bardzo dobrze, że standardy bezpieczeństwa w sądach powszechnych są tak wysoko podniesione.
Ale ma pan scenariusz autobiograficzny.
Chodzi o to, że oni podnieśli liczbę tych ludzi po wyroku.
Wie pan z tym... Jeszcze raz?
Nie, że po prostu tych policjantów, jak już wiedzieli, że będzie zły dla ciebie wyrok, to ich było tutaj dwa razy tyle i jeszcze raz przechodziliśmy procedurę, także to było wszystko powiązane absolutnie.
No tak, rzeczywiście, tak, rzeczywiście, rzeczywiście, rzeczywiście. No.
Rano nie było.